Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozpoczynamy Wielki Tydzień. Dla nas, dla chrześcijan, to jest bardzo ważny tydzień. Sama nazwa mówi Wielki. I ten Wielki Tydzień rozpoczynamy Niedzielą Palmową. Wjazdem uroczystym Pana Jezusa do Jerozolimy. Dlatego posłuchajmy słów z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy się zbliżyli do Jerozolimy i przyszli do Betfage na Górze Oliwnej, wtedy Jezus posłał dwóch uczniów, mówiąc im: Idźcie do wsi, która jest przed wami, a zaraz znajdziecie uwiązaną oślicę i przy niej źrebię. Odwiążcie je i przyprowadźcie do mnie. A gdyby wam ktoś coś mówił, powiecie: Pan ich potrzebuje i zaraz je odeślę. A stało się to, żeby się spełniło słowo proroka. Powiedzcie córze Syjonu, oto król twój przychodzi do ciebie łagodny, siedzący na osiołku, źrebięciu oślicy. Uczniowie poszli i uczynili, jak im Jezus polecił. Przyprowadzili oślicę i źrebie i położyli na nie swe płaszcze, a on usiadł na nich. Tłum zaś ogromny słał swe płaszcze na drodze, a inni obcinali gałązki z drzew i słali nimi drogę. A tłumy, które go poprzedzały i które szły za nim, wołały głośno: Hosanna synowi Dawida! Błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Hosanna na wysokościach. Gdy wjechał do Jerozolimy, poruszyło się całe miasto i pytano, kto to jest? A tłumy odpowiadały, to jest prorok Jezus z Nazaretu w Galilei. Rozpoczynamy Wielki Tydzień. Dla nas, dla chrześcijan, to jest bardzo ważny tydzień. Każdy dzień w tym Wielkim Tygodniu ma ogromne znaczenie. Każda Ewangelia, którą będziemy słyszeć w Wielkim Tygodniu, opisuje, co Pan Jezus przeżywał, kogo Pan Jezus spotkał, gdzie nocował, kto był dla Niego bardzo bliski, z kim spędzał czas. I tak naprawdę, kiedy słyszymy tą dzisiejszą Ewangelię, to pomyślmy sobie, kim my byśmy mogli być w tej Ewangelii. Czy jesteśmy tym tłumem, który w Niedzielę Palmową krzyczy Hosanna? Czy w Wielki Piątek będziemy tym tłumem, który będzie krzyczał ukrzyżuj go? Pan Jezus w tym czasie Wielkiego Tygodnia, w tych dziełach zbawczych nie chce być sam. Chce je przeżywać razem ze swoimi uczniami. I nie tylko tymi uczniami, których usłyszymy w Ewangelii.
ale z nami. My jesteśmy Jego uczniami. A każdy uczeń nie będzie mistrzem. Uczeń to jest ten, który przez całe swoje życie się uczy od swojego mistrza. Nigdy nie staniemy się lepsi od Pana Jezusa. I to nawet dobre jest dla nas, ponieważ zawsze mamy kogoś z przodu. Tak jak Pan Jezus mówi, pójdź za mną. Nie mówi, pójdź przede mną, pójdź obok mnie, ale pójdź za mną. Ja ci tą drogę wskażę, gdzie masz iść. I tak samo ten wielki tydzień mamy spędzić z Panem Jezusem. Pan Jezus będzie przeżywał ogromne cierpienia, ogromną mękę. Nie tylko Wielki Piątek, ale każdy dzień, każdą rozmowę z faryzeuszami, saduceuszami. On chce być z nami. I my bądźmy razem z Nim. Modlitwa w Ogrójcu. Pan Jezus modli się sam, uczniowie śpią. Bądźmy tymi, którzy nie śpią, ale czuwają. W kościele będzie wystawiony Najświętszy Sakrament. To będzie możliwość adora- adoracji Pana Jezusa. Wielką Sobotę bądźmy razem z Jezusem, ale też i bądźmy w czasie Jego zmartwychwstania, kiedy jest ogrom tej radości, że Pan Jezus pokonał śmierć. Bądźmy razem z Nim, bo uczeń Jezusa to jest ten, który jest razem z Nim. Dlatego życzę każdemu z Was, aby ten wielki tydzień był dla Ciebie innym tygodniem od tych innych tygodni, które przeżywamy w ciągu roku. Żeby ten wielki tydzień zmienił coś w relacji z Panem Jezusem. Żebyśmy przez ten tydzień doświadczyli obecności Pana Boga. Tego, że On jest, że On potrzebuje też naszych rąk, naszych nóg, naszego podania dłoni. On chce być razem z nami, nie chce być samotny w tym czasie. Wykorzystajmy każdy dzień tego wielkiego tygodnia, aby jeszcze bardziej przybliżyć się do Pana Jezusa, żeby odkryć Jego ogromną miłość, że zrobił to dla mnie, z miłości. Wziął krzyż, umarł, ale też i zmartwychwstał.